Dzień dobry, nazywam się Ewa Marcinkowska i z wielką przyjemnością witam Państwa na naszym kanale Wici, który prowadzę razem z Ewą Rzełuską. W ramach takiej małej promocji bardzo proszę o subskrypcję, komentarze i łapki. Proszę również o rozpowszechnianie tego wideo wszędzie tam, gdzie można, ponieważ YouTube na pewno nam w tym nie pomoże. Za co z góry, z góry dziękuję. Był sobie kiedyś człowiek, bardzo bogaty człowiek, który miał ogromny majątek. I jednocześnie był tak, tak bardzo dobry, że wykorzystywał ten swój majątek dla lepszego i sprawiedliwego świata, tworząc organizacje społeczne wspierające um, innych ludzi, aby ci, którzy żyją w najbiedniejszym świecie, mogli um, zamieszkać w tym świecie najbogatszym i aby ci, którzy czują się ze względu na swój pociąg seksualny inni, mogli czuć się dumni z tego, kim, jakimi są. I znów, proszę Państwa, był inny człowiek, równie bogaty jak poprzedni, ale niezmiernie zły, czarna postać, taka ciemna postać, który znudzony posiadaniem, tylko i wyłącznie posiadaniem tej, tych worków pełnych złota, chciał mieć także władzę nad całym światem. I w tym celu kupował informacje, manipulował nimi według własnych upodobań, zaszczepiał w ludziach ideę tego, co uważał, że jest politycznie poprawne i za pomocą manipulacji ulokował swoich ludzi na czele państw demokratycznych i kierując ich decyzjami sprawiał, że wszystko na świecie działo się w jak, jak najbardziej w odpowiedni sposób dla dobra, dla jego dobra i dla dobra powiększania jego bogactwa. Bez względu na to, czy osiągnięta, osiągnięcie tego celu było, były potrzebne rewolucja, czy konflikty wojenne, czy zamachy terrorystyczne, czy po drodze spotkał ludzi głód poprzez brak pracy. Generalnie, proszę Państwa, ludzie byli szczęśliwi. Byli szczęśliwi, mimo tego wszystkiego byli szczęśliwi, wierząc, że to wszystko jest zrobione dla ich dobra i dla ich wygody. I któregoś dnia spotka ich wspaniały świat stworzony właśnie przez tego, przez tego człowieka.
Odnosząc się do tych dwóch historyjek, pierwsza, proszę Państwa, to była czysta fantazja z bajki wzięta, a druga to była, proszę Państwa, aktualna rzeczywistość. Bankowcy i potentaci, wykorzystując domenę informacji, zmieniają sytuację polityczną na korzyść tylko i wyłącznie swoich interesów. Ale zanim się skupimy na charakterze tej historii, należy pokrótce przeanalizować główne narzędzie, proszę Państwa, jakim jest informacja, a raczej, a raczej świat dezinformacji. Od dziesięcioleci obserwujemy postępujący rozkład społeczny i moralny, któremu towarzyszy kryzys edukacyjny, kryzys ekonomiczny oraz rozłam polityczny. Wielu nie dostrzega drobnego faktu, że to, w jaki sposób postrzegamy nasze otoczenie, to, co mówimy, to, jak żyjemy, nie jest przypadkiem ani też zdarzeniem losowym, tylko jest zmaterializowaną iluzją, perfekcyjnie zaplanowaną i realizowaną przez tych, którzy posiadają rzeczywistą władzę. Tworzenie iluzji, tworzenie codziennej rzeczywistości odbywa się, proszę Państwa, przez tak zwane pranie mózgu, które w dużej mierze zależy od analfabetyzmu, analfabetyzmu, ignorancji i dezinformacji potencjalnych ofiar. Dezintegracja państw narodowych, dekompozycja społeczeństw, a także światowej gospodarki jest precyzyjnie planowana przez właścicieli wielkiego kapitału i przekazywana do dalszej realizacji przez odpowiednie jednostki. Ci kierujący się na najpotężniejszych ludzi na świecie skupieni są w bezpaństwowych rządach, jak można to nazwać, do których możemy zaliczyć C F R czy Klub Bilderberg przy czynnym współudziale Instytutu Tavistock. Na temat Instytutu mówiłam w poprzednim, w poprzednim, w poprzednim nagraniu. Wszystkie te fundamentalne metody i techniki Tavistock mają tylko, proszę Państwa, jeden, jedyny cel. Zniszczyć dążenie, zniszczyć pęd i psychologiczną siłę człowieka po to, aby pozostawić go ubezwłasnowolnionym, a tym samym uniemożliwić mu przeciwstawianie się tym, którzy dzierżą władzę, którzy zamierzają ustanowić nowy porządek świata, utworzyć nową umowę społeczną, którą tak na dobrą sprawę, proszę Państwa, z nikim, z nikim nie ustalali. Sami, sami, oni sami uzurpują sobie tą władzę i tą możliwość utworzenia nowej umowy społecznej. Każda metoda służa, służąca rozbiciu rodziny i rozbiciu wartości wpajanych przez rodzinę w odniesieniu do religii, przyzwoitości, honoru, patriotyzmu, nacjonalizmu i zachowań seksualnych jest manipulowana przez naukowców z Tavistock lub jemu podobnych jako aparat do kontroli, kontroli tłumu, a tym samym przyczyniając się do rozpadu społecznego. W świecie sieci społecznościowych i komunikacji nic nie jest tym, czym się nam wydaje. Twitter, Facebook, WhatsApp, prasa cyfrowa, czy jeszcze, jeszcze wiele innych mediów, które dołącza, dołączają do tradycyjnych mediów, bombardują nas codziennie dwadzieścia cztery na, godziny na dobę, bombardują nas wiadomościami i nasycają nas dezorientacją. W, w przeszłości informacje, proszę Państwa, czyniły nas ludźmi bardziej wolnymi, czyniły nas ludźmi świadomymi, ludźmi, którzy wiedzieli. Dziś jednak techniki informacyjne i techniki propagandowe, których na przykład yy, znany wszystkim doktor Goebbels yy, używał do swoich yy, nazistowskich, yy, w nazistowskich Niemczech, są, dzisiaj są łatwiejsze do zastosowania i o wiele, o wiele potężniejsze. Wśród najczęstszych technik manipulacyjnych możemy zaobserwować, jak powtarzane są te same złe informacje w kółko, w kółko, aż do znudzenia, które w rzeczywistości są tylko na linii celu, do który oni chcą osiągnąć. A to, co idzie w przeciwnym kierunku, jest uciszane lub dyskredytowa- dyskredytowane i człowiek, który ma inny punkt widzenia, prędzej czy później jest eliminowany społecznie z utratą prestiżu włącznie. Przykładem takim może być, proszę Państwa, tutaj ta modna choroba i to wszystko, co dzieje się podczas, podczas tej choroby. Sami Państwo wiecie, nie muszę tego przecież przytaczać, prawda? Fałsz powtarza się, a fałsz powtarza się, dopóki, proszę Państwa, nikt nie, nie zwątpi w jego prawdziwość. A nawet jeżeli zwątpi, to po prostu Modyfikują ten fałsz po to, żeby podać go troszeczkę inaczej. Odwracają naszą uwagę od tego, co jest ważne. Robią wszystko, abyśmy skupiali się na tym, co nie ma znaczenia. Budują dla nas iluzję rzeczywistości. W rzeczywistości to są dwa światy. Jeden świat dla nas, świat budowanej dla nas iluzji i drugi świat rzeczywisty dla tych, którzy manipulują i, i rządzą nami. Poprzez słowa kluczowe pomoc biednym, poprzez słowa e, kluczowe takie jak pomoc biednym, głodnym i tak dalej, i równość, równouprawnienie e, i tak dalej, i tak dalej, nasze emocje i nasze uczucia są e, e, wzywane do wpływania, wpływania na nas w określony, w określony sposób. Wiktymizacja i e, dramatyzacja stają się niekwestionowanym narzędziem komunikacji. Wystarczy tylko sobie otworzyć telewizor i posłuchać, jakiego typu tam są informacje, prawda? I teraz, proszę Państwa, tak długo jak społeczeństwo będzie odziane w ignorancję i będzie królował a analfabetyzm funkcjonalny, będzie społeczeństwo będzie wierzyło w stworzoną dla nas iluzję i nie będzie potrafiło rozróżnić prawdy od dezinformacji, to spreparowane niewolnictwo umysłowe, ograniczające nas do społecznego kolektywizmu będzie zwyciężało. A my, my będziemy łatwym celem dla tej globalistycznej dominacji. Od lat dajemy pozwolenie, tak proszę Państwa, od lat dajemy pozwolenie na destrukcję naszej spuścizny kulturowej, dajemy pozwolenie na destrukcję światopoglądu naszych dzieci. Nic nie robimy w tym kierunku. Dajemy pozwolenie na plądrowanie naszych zasobów naturalnych i wszystkiego tego, co po drodze zbudowaliśmy, i na unicestwienie części społeczeństwa. A to z kolei jest celem tych, którzy posiadają prawdziwą władzę, nie tego naszego rządu. Ci tych, którzy naprawdę posiadają władzę, zmaterializowaną w tym imperium wielkiego kapitału. I tak, proszę Państwa, Klub Bilderberg i C F R, podobnie jak Instytut Stosunków Ludzkich Tavistock, zostały utworzone z inicjatywy Fundacji Rockefellera, którym przyświeca bardzo konkretny cel, czyli całkowita dominacja naszą planetą Ziemią. Taka jest prawda.
Te pierwsze dwa byty, C F R i Klub Bilderberg, ich działanie polega na analizie dostarczonych scenariuszy politycznych, dostrzeganiu przeszkód, które mogą, które mogą się pojawić, aby skonsolidować swoje interesy w tej światowej przestrzeni swojej strategii geopolitycznej. I Tavistock jest najlepiej zorganizowanym ośrodkiem badań umysłowych na świecie, który kontroluje ludzi, który stwarza programy do kontroli ludzi, a tym samym manipuluje ich zachowaniem. I tak, proszę Państwa, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym wielu najpotężniejszych ludzi na świecie spotkało się w hotelu Bilderberg w mieście Oosterbroek w Holandii. Co prawda klub powstał, powstał z inicjatywy Reitingera, Żyda polskiego pochodzenia, ja już mówiłam, bardzo ciemna postać, postać, ale był finansowany przez Davida Rockefellera i C F R. Intencją tego pierwszego spotkania było przybliżenie ekonomiczne i polityczne Europy Zachodniej i U S A w stosunku do bloku, pojawio-, bloku, który się pojawił, bloku wschodniego. No i oczywiście na arenie, arenie zimnej wojny. Spotkanie to zakończyło się wielkim sukcesem, jak ocenili ich uczestnik, uczestnicy, i postanowiono powtarzać je co roku, aby analizować bieżącą sytuację międzynarodową i oczywiście wpływać, wpływać na nią. I tak bankowcy, potentaci, prezesi najpotężniejszych firm świata, prezesi organizacji międzynarodowych takich jak Forum Międzynarodowe Forum Ekonomiczne z Davos, Europejski Bank Centralny, sekretarze obrony i wiceprezesi Stanów Zjednoczonych, dyrektorzy C I A i F B I, sekretarz generalny, sekretarze generalni NATO, komisarze europejscy, prezydenci poszczególnych krajów, wartościowi politycy, bo nie wszyscy, proszę Państwa, tam mogą dostąpić, bo dla niektórych to są za wysokie progi na ich nogi i tak dalej, i tak dalej, prestiżowi prawnicy, dyrektorzy i redaktorzy głównych, głównych mediów albo właściciele. Niektórzy z nich są stałymi członkami, inni są uczestniczą w tych spotkaniach tylko i wyłącznie jako goście. Raz do roku spotykają się jako osoby prywatne w określonym w jakimś luksusowym hotelu po to, aby dyskutować o sprawach, które są wrażliwe i dotyczą, proszę Państwa, wszystkich obywateli globu. A także zrobić wytyczne na najbliższy rok, w jakim kierunku ma iść światowa polityka, światowa ekonomia, no i oczywiście wydarzenia militarne i tam powiedzmy takie inne wydarzenia, które ich akurat interesują. Podczas tych spotkań nie ma żadnych mediów, są to sekretne spotkania, a uczestnicy muszą być sami, bez żadnych osób towarzyszących. Spotkania owiane te są oczywiście ścisłą tajemnicą. Czasami oczywiście, jak to zwykle bywa, wyciągną jakieś informacje o tym czy o tamtym, ale to należy do wyjątków. Chciałam tutaj podkreślić czynnik, który, czynnik prywatny. To, co przedtem powiedziałam, prywatni, ludzie prywatni. Podczas spotkania nie uczestniczą przedstawiciele rządów poszczególnych państw, tylko ludzie prywatni, którzy co prawda piastują odpowiednie stanowiska, ale podczas spotkania są osobami prywatnymi. Tak, proszę Państwa, prywatnymi. I to samo dotyczy innych ośrodków, klubów, instytucji, do których zaliczamy na przykład Komisja Trójstronna, Forum Ekonomiczne z Davos, czy wiele, wiele, wiele innych. Są to, proszę Państwa, prywatne instytucje, które decydują tym, co poszczególne państwa mają robić, które narzucają rządom państw normy, te, które są z kolei zmuszone wykonywać. Taka jest prawda. A mówiąc krótko, my idziemy do urn, wybieramy posłów, aby ci nas reprezentowali, a ci dalej tworzą rząd, ministerstwa, a zamiast pracować dla nich, dla swoich, dla suwerenów i nam służyć, wykonują to, co im nakazują te prywatne organizacje. Już sama struktura klubu Bilderberg pokazuje nam, kto ma władzę. W jego komitecie reprezentowane są wielkie fortuny świata, takie jak Rockefellerowie, Rothschildowie, Warburgowie, yy, wielkie banki takie jak Goldman Sachs czy Morgan yy, i oczywiście również bardzo, bardzo blisko stoi tam i jest nasz bohater i miliarder George Soros, o którym niedawno mówiłam.
I, i nikt mi, proszę Państwa, tutaj nie wmówi, że ci panowie, i panie również, bo tam uczestniczą panie również, spotykają się raz do roku, tylko i wyłącznie po to, aby sobie mile pogawędzić, co prawda o sprawach światowych, ale tylko tak sobie, amuzą, mimochodem, bez żadnych zobowiązań, wypić szampana, wypalić cygaro, pograć w, w, w szachy czy czytać psalmy. To nie są tego pokroju ludzie. To są drapieżne rekiny. Nie mają czasu na puste gadania. Puste gadanie nie jest ich domeną. Dla niektórych bycie w tym klubem, w tym klubie jest to nobilitacja. Co prawda bycie w tym klubie wiele daje, bo wykonując posłusznie polecenia można bardzo, bardzo wysoko podskoczyć. Ale klub to, co daje, to też i odbiera, a więc jak przestajesz być już potrzebny, to z hukiem, z wielkim hukiem możesz spaść. Na spotkaniach klubu Bilderberg, na tych, z tych tajnych programów wymknęły się informacje o największej wadze dla ludzkości, czyli dla nas, proszę Państwa, takie jak ta, która miała miejsce w dwa tysiące szesnastym roku podczas spotkania, które odbyło się w Niemczech, w Dreźnie, gdzie omawiano problem, proszę Państwa, problem przeludnienia, gdzie uczestnicy zgodzili się, że taka sytuacja, jaka jest w tej chwili, czyli przeludnienie, spowodowała poważne zagrożenie dla wielkiego kapitału. A dlaczego? A dlatego, że ponieważ duże zagęszczenie ludności, jakby na to nie patrzeć, powoduje konflikty społeczne na różnym podłożu, a będące produktem biedy i nędzy. Jak tłumaczono istnienie ogromnej ilości mieszkańców, ogromnej ilości ludzi, którzy nie mogą zaspokoić swoich podstawowych potrzeb, nie zapomnijmy, że mamy jeden kryzys za drugim i ci ludzie nie mogą zaspokoić swoich podstawowych potrzeb, takich jak żywność, odzież, mieszkanie, edukacja czy praca. Jest to przyczyną niepokojów, rozruszek, rozruchów i zamieszek. A procesy rewolucyjne prowadzą duży dyskomfort dla rozwoju ich gospodarek, ich interesów. Tak też w obliczu tej sytuacji, proszę Państwa, członkowie klubu Bilderberg doszli do wniosku o redukcji populacji.
Nie mówiąc już to tutaj o tym, że do takiej sytuacji doprowadziły ich manipulacje, e, manipulacje i ich działanie. Mówię tutaj o wywołanych migracjach ludności, likwidacji przemysłu, zrobienia z Europy kontynentu leniwych konsumentów, bo taka jest prawda, bo przecież cały przemysł mamy wyniesiony gdzieś tam, zniszczony. Mówię o, o, również o tych wywołanych przez nich kryzysach i tak dalej, i tak dalej, co w efekcie, w efekcie automatycznie do, może doprowadzić do niepokojów społecznych. Wśród tych teatrów działań konieczna jest ludzka refleksja i czasem trzeba, proszę Państwa, się zastanowić i odpowiedzieć, odpowiedzieć, zadać sobie pytanie, dokąd prowadzą nas interesy tych, którzy zdominowali ten świat, prawda? Badacze zajmujący się tym tematem już dawno doszli do wniosku, że Jedynym, jednym z głównych celów wspomnianego wyżej klubu, klubu Bilderberg, jest ciągła manipulacja i wykreowanie siebie na prawdziwego zarządcę świata, w którym, który dominuje jako zglobalizowany kapitalistyczny system produkcji dóbr. W ten sposób osiągna, osiąga dominację nad gospodarką światową, a rządy występujące w różnych, w różnych krajach, niezależnie od ideologii i tożsamości, są od niego zależne. I naprawdę są zależne. Tragedią, proszę Państwa, w tej sytuacji jest to, że wszystkie te manewry tych, którzy naprawdę mają władzę na tej planety, na tej planecie, działają pod wpływem kompletnego poparcia i samo, samozadowolenia rządów każdego z krajów. To jest bardzo smutne. Rządy, które e, padają na twarz, ile razy mówiliśmy, niech ten nasz rząd stanie z klęczek, że leży na twarzy, prawda? Klękają, klękają przed imperium kapitału i to nie tylko nasz rząd, wszystkie rządy klękają przed imperium tego wielkiego kapitału, by chronić swoje limity władzy. Tutaj chodzi o stołki. Naszym rządom chodzi o stołki. Innymi słowy, proszę Państwa, starają się nie spać z tych swoich miękkich fotelików i dlatego po prostu nas, nas sprzedają i robią to, co tamci z góry im rozkazują.
Ja na dzisiaj dziękuję za uwagę i przypominam o naszej stronie web wici polskie kropka p l i oczywiście grupie dyskusyjnej na Telegramie. Jest to łatwe, wystarczy ściągnąć na komórkę aplikację, em, aplikację Telegramu, następnie wyszukać grupę Wici Polskie i, i to wszystko będziecie Państwo mogli spokojnie, bez cenzury rozmawiać na nasze, na nasze tematy. Ja na dzisiaj uprzejmie dziękuję i serdecznie pozdrawiam i zapraszam oczywiście na nasze następne spotkanie. Dziękuję.